Cisza klucza w zamku. Taksówka zatrzymała się przed bramą, a Klara poczuła ciężar walizek w ramionach, zanim jeszcze za nie zapłaciła. Kierowca, zauważając jej wahanie, spojrzał w lusterko wsteczne z wyrazem twarzy łączącym ciekawość i pośpiech. Uśmiechnęła się automatycznie, pustym gestem, podczas gdy jej palce drżały, gdy wprowadzała hasło do elektronicznej bramki. Dźwięk poruszających się torów rozbrzmiał jak ostrzeżenie. Dom był inny. Nie ze względu na fasadę na werandzie nadal wisiały doniczkowe paprocie, biały lakier był nadal nienaganny, numer czterdzieści dwa błyszczał w popołudniowym słońcu. To było coś w powietrzu. Obecność. Claire poczuła to, zanim to zobaczyła. Gęsty aromat smażonego jedzenia, smażonego czosnku, słodki, tani zapach mydła, który nie był jej. Zatrzymał się na środku kamiennej ścieżki, jego sandały zagłębiły się lekko w wilgotną ziemię. Serce zabiło szybciej. Klucz przekręcił się z ostrym kliknięciem. Pchnęła drzwi i z kuchni dobiegł stłumiony śmiech, zmieszany z odgłosem mieszania patelni. Claire upuściła torby. Drewniana podłoga skrzypiała pod jego stopami, zdradzając jego obecność. Mamo, myślę, że Klara przyjechała. Głosem była Sofia, jej szesnastoletnia szwagierka, jedyna, która nadal miała zwyczaj ogłaszać rzeczy tak, jakby były ważnymi wiadomościami. Klara zamarła. Zbliżyły się kroki, a potem ona znalazła się przed nimi. Jej teściowa Douna Marysa z rękami jeszcze wilgotnymi od mąki, jej starszy szwagier Roberto trzymał szklankę piwa i dwójka najmłodszych, Sofia i Pedro, z szeroko otwartymi oczami, jakby zostali złapani w coś zakazanego. Klara. Douna Marysa rozłożyła ramiona, a jej szeroki uśmiech zajął trochę czasu. Co za niespodzianka. Nie spodziewaliśmy się ciebie dzisiaj. Klara spojrzała na zegar na ścianie. Był wtorek, godzina piętnasta trzydzieści siedem. Jej lot został przesunięty o dwie godziny, ale nie miała obowiązku go powiadamiać. Dom był twój. A przynajmniej tak wynikało z aktu, który sama podpisała trzy lata wcześniej, kiedy jeszcze wierzyła, że wspólne zdobycze są przejawem miłości. Co tu robisz? Jego głos zabrzmiał ciszej, niż zamierzał. Roberto upił łyk piwa, unikając wzroku. Przyjechaliśmy spędzić kilka dni. Paulo powiedział, że nie ma problemu. Paweł. Twój mąż. Kto był na konferencji w São Paulo? A przynajmniej tak powiedział trzy dni wcześniej na swoim ostatnim WhatsAppie, dodając emoji samolotu i mówiąc, kocham cię, wracaj wkrótce. Czy mówił? Powtórzyła Klara, czując metaliczny smak żółci. Douna Marysa minęła ją, kierując się w stronę kuchni z naturalnością, która aż bolała. Oczywiście, córko. Nie wiedziałbyś, prawda? To miała być niespodzianka, kiedy wrócisz w przyszłym tygodniu. Klara poszła w ślady teściowej, jakby prowadzona niewidzialną nicią. Stół w kuchni był zawalony brudnymi naczyniami, resztkami feijoady i pustymi butelkami po napojach.
W jej lodówce, niegdyś wypełnionej greckim jogurtem i umytymi warzywami, teraz znajdowały się plastikowe pojemniki z resztkami jedzenia, otwarte opakowanie szynki i puszki po piwie ułożone na drzwiach. Na kuchence szybkowar syczał cicho. Mieszkasz tutaj? Pytanie wymknęło mu się, zanim zdążył je powstrzymać. Sofia, siedząca przy kontuarze z telefonem komórkowym w dłoni, na chwilę podniosła głowę. Mniej więcej. Zatrzymaliśmy się na jakiś czas, ponieważ dom babci jest w remoncie. Klara poczuła, że słabną jej nogi. Oparł się o zlew, trzymając palce za chłodną krawędź marmuru. Długi czas. Ile dni? Tygodnie? Spędziła dziesięć dni w Fernando de Noronha sama, ponieważ Paulo musiał skupić się na pracy. Gdy zanurzyła się w krystalicznie czystej wodzie, jej dom stał się rodzinnym hostelem. A czy Paulo o tym wszystkim wie? Jego głos drżał. Douna Marysa odwróciła się, a jej twarz nagle spoważniała. Klara, nie musisz taka być. Po prostu pomagamy. Wiesz, jak to jest, rodzina to rodzina. Słowo rodzina brzmiało jak nóż. Klara bez słowa poszła na górę. W jego pokoju, naszym pokoju, poprawił się z goryczą, łóżko było niepościelone, szuflady uchylone, a jedna z koszul Paula rzucona na otomanę. W łazience zlew był popłamiony zaschniętą pastą do zębów, a prysznic miał ciemne włosy, które nie były jego. Otworzyła szafę. Ich ubrania zostały odsunięte na bok, robiąc miejsce dla kwiecistych bluzek Dani Marysi i wytartych t-shirtów Roberta. Usiadł na skraju łóżka z zimnymi rękami. Komórka zawibrowała w jego kieszeni. To była wiadomość od Pawła. Dobrze dotarłem. Konferencja jest świetna. Już za nią tęsknię. Buziaki. Claire wpatrywała się w ekran, aż litery się zamazały. Potem napisał sztywnymi palcami. Twoja rodzina jest w naszym domu. Od kiedy? Trzy kropki zamrugały niemal natychmiast. Ach, prawda. Musiały przyjechać wczoraj. Mama powiedziała, że spędzi tam kilka dni, żeby załatwić pewne sprawy. To nie problem, prawda? Pomagają ci. Agregat. Zamknęła oczy. Przypomniał sobie ostatnią dyskusję trzy miesiące temu, kiedy Paulo zasugerował, że jego matka może pobyć z nimi przez jakiś czas, ponieważ czynsz za jej mieszkanie jest wysoki. Tylko dopóki nie weźmie się w garść, powiedział. Claire wycofała się, szukając wymówek związanych z przestrzenią i prywatnością. To nie jest ten moment, powtarzała, jakby odpowiedni moment miał kiedyś nadejść, zapisany w kalendarzu. Teraz tam byli. Zainstalowany. Jakby ten dom był ich. Klara wstała i podeszła do okna. Na dole, na podwórku, Pedro kopał piłkę w ścianę, a Sofia, śmiejąc się, filmowała to telefonem komórkowym. Douna Marysa wieszała na sznurze ubrania swoje ubrania zmieszane z ubraniami Klary.
Roberto rozmawiał przez telefon, siedząc na leżaku, który kupiła na zeszłorocznej wyprzedaży. Wzięła głęboki oddech. Następnie pewnym krokiem zszedł po schodach. Wszyscy odwrócili się, gdy weszła do kuchni, niosąc torby, które zostawiła przy drzwiach. Co robisz? Doña Marysa upuściła drewnianą łyżkę z twarzą zaciśniętą w wyrazie nieufności. Klara nie patrzyła na nią. Otworzył lodówkę, wyjął butelkę wody i pociągnął długi łyk. Idę do hotelu. Jego głos już się nie trząsł. Kiedy Paulo wróci, daj mu znać, że chcę z nim porozmawiać. Sam. Ale, Klaro. I ostrzeż też, że to nie jest twój dom. Poprawiła pasek torby na ramieniu. To moje.